Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na daily vloga jedzeniowego, tak to nazwijmy, czyli co jadłam w trakcie dnia. Ale nie będzie tylko o jedzeniu, będzie też o piciu, o porach posiłków, o ćwiczeniach i może o motywacji. Zobaczymy. Generalnie taki dzień osoby, która coś tam sobie walczy, ale jak nie walczycie, to też pewnie znajdziecie jakieś inspiracje. Generalnie pokażę Wam, jak wygląda mój po prostu jedzeniowy dzień. Czym to się różni od foodbooka? Tym, że do foodbooka zawsze wiem, co nagram, mam przygotowane składniki, zaplanowane posiłki, wiem, co Wam pokażę i w ładnej formie to pokazuję, a dzisiaj w takiej spontanicznej będziemy sobie żyć tak naprawdę. Nie wiem, co będę dzisiaj jadła, pewnie to, co jest w lodówce, bo trzeba to zjeść. I generalnie tak się staram, nie bardzo nie lubię wyrzucać jedzenia. Bardzo często improwizuję i komponuję z składników, które mam, albo z resztek. Jak znacie te dowcipy o tym, że nie wyrzucaj, nie wyrzucaj, tata zje, to u nas to ja jestem takim tatą w tym domu. Także zobaczymy, co nam tutaj ten dzień przyniesie, ale mam nadzieję, że się zainspirujecie i coś tutaj dla siebie znajdziecie i będzie Wam się przyjemnie oglądało. Pokażę też na pewno jakieś spalanie kalorii i tak dalej, więc tak jak mówię, mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jest szósta pięćdziesiąt pięć, my się powoli szykujemy do wyjścia do przedszkola i ja zaczynam swój dzień od kawy. To jest kawa w kubku z Harrym Potterem. Harry'ego akurat nie ma, w sensie jest za zakrętem. I to jest kawa, wbrew pozorom, czarna. O, proszę, tu jest dowód, taka piękna pianka się zrobiła, ale to jest kawa czarna. Jeszcze nie wzięłam jej ani łyka, więc chyba czas najwyższy. Pokażę Wam później jaka. E, stosuję jakiś tam post przerywany, jakiś tam, no faktycznie nie jem do którejś tam godziny, do dziesiątej, jedenastej, coś w tym stylu, więc kawa wlatuje czarna. Tak już się przyzwyczaiłam, tak się nauczyłam i mi po prostu jak jest dobra kawa, to smakuje, a później sobie dopiero serwuję mleczną. Także najpierw kawka. Zaraz pewnie naleję sobie wody do bidonu i będzie kawa i woda, ale póki co te pyszności. Ja odwiozłam już córkę do przedszkola i zabieram się za trening. Dzisiaj wszystkie rzeczy papierkowe ogarnęłam sobie wcześniej. Czekajcie, to nie, to nie jest daily vlog, a vlog. Zabieram się za trening po prostu, yy, a vlog jedzeniowy, o. I mam wodę. I bardzo często o tę butelkę pytacie i ja ją bardzo polecam i wiem, że część z Was ją kupiła z mojego polecenia i jesteście zadowolone. Butelka jest z marki Bing, można ją kupić na przykład na B B Concept w Polsce i jest droga. Taka butelka z pokrywką kosztuje dwie stówy. To jest szaleństwo. Natomiast słuchajcie, to jest pierwsza butelka, która tak bardzo spełnia moje oczekiwania i naprawdę sprawia, że ja piję wodę. Nie wiem, jak to działa, ale może mam taki prosty mózg, który mówi, że jak jest podziałka na godziny, to mam do tej godziny wypić do, do dziesiątej do tej, do dwunastej do tej, dolewam do czternastej i tak dalej. I wiem, bo dostaję od Was wiadomości, Że na Was też to działa i to jest <laughs> pierwsza butelka, która sprawia, że tę wodę faktycznie pijecie. Nie mam pojęcia jak, ale działa i to jest najważniejsze. I ja takie trzy butelki wody, zazwyczaj są dni, gdzie są odstępstwa, ale zazwyczaj pięć razy, sześć razy zazwyczaj w tygodniu wypijam. Także na mnie to działa. Włożyłam sobie do tego swoją rureczkę, bo jak piję z tego dużego, to zawsze się poleję, więc ostatnio właśnie z rurką. Są też takie nakrętki z, ze słomką. Muszę kupić, muszę zamówić, ale póki co chałupniczą metodą mam w ten sposób. No i oczywiście mam też do tego zakrętkę, tak żeby tę wodę wynieść z domu ze sobą. Dobra, no to zabrałam się za trening i we vlogu ostatnim albo następnym, bo nie wiem jaka będzie kolejność tych filmów, ponieważ czekam, pokażę Wam co ćwiczę, ale teraz też to powiem. Nowy kanał Grow with Joe się nazywa. Dziewczyna dużo ma treningów, ale mi bardzo spodobały się te, gdzie idziesz. pięć mil, cztery mile, trzy mile. Idziesz w różnych kompilacjach i ułożeniach i spalasz mnóstwo kalorii. I dzisiaj sobie puściłam taką tabatę.
To jest lower A B S i tyłek, to boję się tego. I fat burning tabata. I to trwa czterdzieści pięć minut. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Na razie jest godzina, która? E, ósma czterdzieści pięć i spaliłam sto kalorii i ćwiczyłam trzy minuty, <laughs> czyli pewnie wprowadziłam Hanię do przedszkola i z powrotem i wzrosło mi tętno. E, dobra, no to odpalamy. Mam nadzieję, że sobie poradzę.
Okej, trening trwał czterdzieści dwie minuty dokładnie. Widzieliście coś? Nie, nic, ale zaraz wam pokażę. Był raczej faktycznie pupa, pupa. Zobaczymy, co jutro będzie. Ale jeszcze mam siłę i nawet czas, bo jest bardzo dobra godzina, dziewiąta trzydzieści trzy. Wie, aha, i spaliłam czterysta trzydzieści trzy kalorie. O, więc jeszcze sobie coś dołożę. Widziałam, że tam jest takie coś dla początkujących, więc chętnie to sprawdzę, jaki jest u niej poziom dla początkujących. Także włączę, nie wiem, czy całe zrobię, czy nie, ale spróbuję. Okej, starczy ze mnie, tak prawdę mówiąc, już mi się nie chce. A poza tym mam też dzisiaj sporo obowiązków. Yy, zrobiłam z tamtego treningu dla początkujących i polecam wam dla początkujących, bo to jest proste. Yy, dziesięć minut, więc wyszło mi pięćdziesiąt jeden minut ćwiczeń i pięćset dwadzieścia siedem kalorii razem. Z aktywności czterysta
trzydzieści osiem. Teraz zabieram się za sprzątanie, takie weekendowe. Nie, po prostu weekend, no weekendowe, no bo nie jest weekend. E, I to też mi spali troszeczkę kalorii, ale do tego już nie włączam sobie nic. Po prostu pokażę Wam. Teraz mam pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Zabieram się za sprzątanie, a w międzyczasie zjem śniadanie, ale to jeszcze nie jest moja godzina. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Okej, skończyłam sprzątać górę, jest dziesiąta trzydzieści sześć, czyli idealny czas na śniadanie. Ja lubię słodkie śniadania, ale dzisiaj nie będzie słodkie, bo ostatnio prześladuje mnie, słuchajcie, jajko na, jajko sadzone na pesto. Tyle przepisów ostatnio widziałam, przepisów, co wiecie, rozsmarowujecie pesto i kładziecie jajko. Natomiast ja nigdy takiej kompozycji nie jadłam, a pesto uwielbiam, jajko też. Więc dzisiaj spróbujemy czegoś takiego. No jakieś tam pewnie warzywa wykombinuję. Zaraz zobaczę. Okej, wszystko gotowe. Słuchajcie, jestem tą jedyną z nielicznych osób, która lubi jak jajko, a w zasadzie to żółtko, jest ścięte z obu stron. Ja już sobie to skubnęłam, ale mi ślinka naciekła i to jest pyszne. To będzie sztos. I mam też pomidora z serkiem wędzonym. Wędzony smaczniejszy niż biały. Zwykły twaróg. Kilka oliwek, bo trzeba je wykończyć, i ogórek. No i mam też cappuccino już teraz. I to jest taka kawa z sycowskiej strefy kawy, z palarni z Sycowa, Gwatemala Santa Clara. Także tak wygląda mój pierwszy posiłek. Jakby co, to ja dalej jestem w tym stroju do ćwiczeń, no bo nie idę się jeszcze myć, bo się wiecie, pocę i ruszam przy tym cardio przy sprzątaniu. O! Ale to jest dobre. Ale to jest proste, ale to jest dobre. Spróbujcie tego koniecznie. Połóżcie jajo na pesto. Idę jeść. Jest już koło pierwszej, pierwsza siedem w zasadzie. Już dobijam do ośmiuset kalorii spalonych, także super. I będę robić jogurt z owocami, nie, z ekspandowanym owsem. Najlepsze, najta-, nie wiem czy najlepsze, ale najtaniej, najatrakcyjniej wychodzi w Lidlu, ale często go nie ma. No i właśnie ten jogurt z Lidla to jest kosmos, jest przepyszny, najlepszy jogurt na świecie. Albo ja mam taką fazę na ten kokos. Dodam rodzynki, trochę migdała, właśnie owsa i gruszkę skroję, bo jakaś taka szemrana gruszka. I tyle.
Myślę, co tu zrobić na obiad. Jeszcze pół godziny jadę po Hanię. Ona zjada w przedszkolu i rzekomo zjada te posiłki, ale wiecie, to jest taki chybił trafił, więc zawsze staram się, żeby jednak po tym, jak ona wróci, jakiś obiad był, albo przynajmniej zaczątek tego obiadu. Dzisiaj jesteśmy same, więc same sobie ogarniamy. I tak tu <laughs> mam taką jedną porcję niewykorzystaną mleczka kokosowego i myślę, żeby właśnie zrobić jakiś makaron z pomidorkami i mleczkiem kokosowym, coś takiego, jakaś taka mocna improwizacja. E, jakiś sos pomidorowy, mam otwarty koncentrat, właśnie jeszcze pomidorków trochę do zjedzenia, więc tak coś sobie będę... O, tu jest jakaś genialna <laughs> książka, ale właśnie dzisiaj coś będę improwizować, bo nic nie przygotowałam. Ale nie szkodzi. Coś się wymyśli. Chyba przed wyjściem pomyślę, a jeszcze... I aha, i postawię makaron. No, bo później to sos już szybko się ogarnie, nie? Makaron w sumie też się szybko gotuje, ale już jak będzie ugotowany, to się nic nie stanie.
Ale wiecie co, krewetki będą do tego sto razy bardziej pasowały niż... Co ja tu chciałam dać? Tuńczyk, tuńczyk nie. Krewetki, tak, więc wsypię kilka. Jeszcze dorzuciłam mozzarelli i doprawiłam to i to zaczyna pachnieć. Najbardziej to krewetkami, ale też wygląda smacznie. Z makaronem fajny sosik. Super, dzisiaj jestem kreatywna. Myślałam, że aż tak kreatywnie nie będzie. Spontaniczna i kreatywna. Niech to się trochę wygotuje i jemy.
No i proszę, tak wygląda nasz makaron z krewetkami. Całkiem ładnie. Pomidory, mleczko i dodatki. Słuchajcie, ktoś to kupił i zarzekam się, że to nie byłam ja, natomiast trzeba to zjeść. Ciasto. To jest średnie, więc taki maciupeńki, cieniutki kawałek i jabłecznika kawałek. No cóż, no, no jak jest, to trzeba zjeść, nie? Nie może się zmarnować.
Ale trzeba sobie wydzielić porcję. O. Na kolację miałam chyba trochę inny plan niż będę realizować, natomiast zachciało mi się czegoś słodkiego. Więc stwierdziłam, że <clears throat> zrobimy puszysty omlet z dwóch jajek, małej szczypty soli, dwóch łyżek mąki pszennej i kawałeczku masła. I jeszcze dodam erytrytol. To jest przepis z kwestii smaku. I dodam do tego jakieś słodkie, fajne dodatki. Ale żeby omlet był puszysty, to trzeba go ubić białko na... Go, białko, <laughs> białko ubić na wysokich obrotach w mikserze i później zwolnić i dodać żółtko. I przesiać mąkę, tak? Czy coś jeszcze? Przez około pół minuty zmniejszyć obroty na minimalne i stopniowo, ale krótko, już przez tylko około dziesięć sekund dodawać przesianą mąkę. Szczegółowa instrukcja jest, mam nadzieję, że wyjdzie. Trzymamy kciuki. To jest moja chwila prawdy, ale coś czarno to widzę, wiecie? Tak szczerze. No chociaż powiem wam, że jest puszysty, jest puszysty. Zobaczymy, co się wydarzy, jak go odwrócę. Ale nie ufam mu do końca. Słuchajcie, coś jednak zrobiłam źle. Nie odwrócę tego, nie ma opcji. Nie ma. Tak próbuję od której strony go tu obrócić. On w smaku jest dobry, ale <laughs> nie obrócę go. <gasps> Nie obrócę go! Jest na drugiej stronie. Słuchajcie, no może nie jest taki idealny, ale będzie puszysty, będzie zjadliwy i będzie można na niego położyć dodatki. I będzie słodki, bo jest z erytrytolem. No dobra, jednak mi nie wyszło, bo puszystość mu się zgubiła. Dodamy dodatku, będzie jadalne. Ale tego przepisu proszę nie powtarzać. A jak wiecie, jak zrobić super puszysty, fajny omlet, to dajcie znać. A z dodatków mam, słuchajcie, jakiś dżem o obniżonej zawartości cukru, trochę proteinowego kremu z Olimp Nutrition i peanut butter sauce, który jest przepyszny. Idę, idę. Ania już się pyta, a co to tak pachnie? Nasz omlecik! No w sumie, słuchajcie, nie wygląda tak źle. Pokroiłam jeszcze trochę gruszki, bo to jest chyba jedyny owoc, jaki mamy, taki świeży. I zajadamy. Okej, ja już kończę tego vloga, ponieważ ja już dzisiaj nic nie będę jadła. Jest osiemnasta czterdzieści dziewięć i spaliłam, słuchajcie, tysiąc osiemdziesiąt osiem kalorii. Już wiele więcej nie spalę, pewnie jakieś sto, ale jeszcze się tak pokręcę. Nie wiem, czy sto, tak sobie powiedziałam. Jeszcze się tak pokręcę, pokręcę, ale już nic takiego bardzo wymagającego fizycznie robić nie będę.
To był dobry dzień pod względem jedzeniowym i ćwiczeniowym, ale to też dlatego, że Wy mnie zmotywowaliście, no bo jak wiem, że nagrywam ten film, to się bardziej staram. No ale muszę zaznaczyć, że są lepsze i gorsze dni. No właśnie, czasem tego ciasta jest więcej, a czasem jest super, a czasem mi się orzechów sypnie, a czasem podjem, a czasem jest ekstra. Ale jeżeli mam wrażenie, że jeżeli będę się trzymać tego, co dzisiaj i będę więcej właśnie gotować, więcej robić sama, to będzie dobrze, na pewno będzie zdrowo. Także no ja jestem zadowolona z dzisiejszego dnia i z tego foodbooka właśnie nie, tego, tego daily food, coś tam, coś tam, coś tam, jak zwał, tak zwał. W każdym razie dużo przyjemniej mi się tu nagrywało niż tę taką standardową u mnie formę. Jestem ciekawa, czy Wam się przyjemnie oglądało. Czy wracamy do tego foodbooka z pięcioma przepisami eleganckimi, czy takie spontaniczne gotowanko i gadanko to jest ciekawsze coś. Jestem bardzo ciekawa, także koniecznie dajcie mi znać. A ja dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.